Rozpoczynamy ostatni w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku program Gość dnia Radia R S C. Dzisiaj Państwa, także moim gościem jest pani Karolina Margraf, psycholog. Witam serdecznie.
Witam Państwa, witam Pana.
Za nami święta Bożego Narodzenia, kiedy siedzimy z rodzinami przy stołach, często właśnie są rozmowy różnego rodzaju, pytamy się dzieci, wnuki odpowiadają dziadkom. Natomiast zauważam jedną rzecz, która coraz częściej uwypukla te problemy. Komunikacja, jeżeli chodzi o brak komunikacji między pokoleniami, już nie mówię w tym momencie między wnuczkami a dziadkami, no bo to już zupełnie dwa różne światy, ale coraz częściej jest sytuacja tego typu, że jest to brak komunikacji między rodzicami a dziećmi. Czym to może być spowodowane?
Po pierwsze, mamy zupełnie już rozumienie inne słów, tych samych. Dzieciaki są szkolone już w internecie. My jeszcze jesteśmy pokoleniem, które mniej stosunkowo korzysta, natomiast one na forach, na tych messengerach i innych komunikatorach używają skrótów i też tych skrótów używają w życiu codziennym i one są dla nas na przykład niezrozumiałe w pełni. To jest jedna rzecz. Druga rzecz. W dzisiejszych czasach w pogoni za pracą i za tym wszystkim my mało czasu ze sobą spędzamy. Więc tak naprawdę często jest tak, że młodzież, zwłaszcza młodzież, żyje trochę osobno, mimo że mieszka razem z rodzicami.
Czyli to oznacza, że to jest z jednej strony i wada, a raczej problem, który wychodzi z poziomu nas, rodziców, i z drugiej strony też z powodu tego, że dzieciaki socjalizują się na zasadzie po prostu internetu i różnego rodzaju rzeczy, które dzieją się w sieci. Tutaj już brak jest podwórka, brak jest tego, że pobili się, popłakali się, poszli na skargę do rodziców, tylko wszystko odbywa się w internecie.
Odbywa się w internecie, a jeżeli się odbywa na przykład na terenie szkoły, to kiedyś dzieciom zostawialiśmy pole do popisu i dzieci konflikty rozwiązywały same. A w tej chwili często jest tak, że jest konflikt między dwójką dzieci w klasie i rodzice próbują na grupie dla rodziców rozwiązać ten konflikt, czym powodują zaostrzenie tego konfliktu, ale dalej nie uczą dzieci rozwiązywania konfliktu.
Co znaczy? Co powinniśmy mówić? To jest twój problem, ty go załatw, przyjdź, jak już będzie załatwione?
Nie, natomiast rozmawiać o różnego rodzaju możliwościach załatwienia problemu i nie ingerować w to. Do pewnego momentu oczywiście, bo pewne sytuacje wymagają inter- interwencji rodzica, natomiast my robimy to za często w dzisiejszych czasach.
Czyli stajemy się tymi, którzy wyręczają, że po prostu my bierzemy na siebie ich problemy, a później, kiedy przyjdzie ich problem w życiu dorosłym, to oni nie będą potrafili sobie z nim poradzić.
Tak. Prosta rzecz. Myślę, że pan się ze mną zgodzi. Jak kiedyś nie było nas w szkole, to chodziliśmy do kolegi, koleżanki z zeszytem przepisać ten zeszyt.
Mhm.
Mieliśmy kontakt społeczny. Dzisiaj podanie lekcji drugiemu uczniowi jest problemem wśród młodzieży.
Pomijam, że oni często nie chodzą do siebie po te lekcje, tylko to się odbywa poprzez internet, zrobienie zdjęcia. Natomiast często rodzice interweniują, to rodzice biorą lekcje, a nie dzieci. I tutaj już się zaczyna problem, bo my wyręczamy swoje dzieci we wszystkim tak naprawdę w dzisiejszych czasach.
Jak to wygląda z punktu widzenia praktyka? Czy to jest problem, który będzie się nawarstwiać, jeżeli chodzi właśnie o to, o ten, no ja to cały czas mówię, brak socjalizacji, brak zdobywania doświadczenia, to, że po prostu trzeba się sparzyć, żeby wiedzieć, że na przykład ręki nie kładziemy na gorącym piecu?
No niestety to pokolenie będzie w życiu dorosłym miało duży problem, jeżeli my nie zmienimy podejścia.
A jak? Mhm. Czyli co, powinniśmy w tym momencie odcinać pępowinę przynajmniej w jakimś stopniu?
Powinniśmy dzieci usamodzielniać przede wszystkim.
W którym momencie jest to najlepszy ten moment?
Trzeba to dostosować do wieku i robić, że tak powiem, na bieżąco. Pamiętam taką sytuację w gabinecie, gdzie wchodziłam, miałam gabinet na samym, na samej górze budynku i wchodziłam z różnymi rzeczami, miałam obydwie ręce zajęte i na palcu małym trzymałam klucz od gabinetu i małą pacjentkę poprosiłam, żeby otworzyła drzwi. I ona stanęła przerażona i mówi, ale ja w życiu tego nie robiłam. Na co mama skomentowała, że bardzo dziękuję, że to była terapia dla niej i ona wszystko zrozumiała. Wystarczyło dziesięć sekund. Dziewczynka miała dziesięć lat, nigdy nie otwierała drzwi z zamka, z klucza.
Czyli jednym słowem to jest tak samo jak i z butami. Nie kupujemy na sznurówki, ponieważ w tym momencie dzieciak może nie umieć zawiązać po prostu na te pętelki.
I efekt jest taki, że do ósmej klasy butów dzieci nie potrafią wiązać bardzo często.
A jak to wygląda, jeżeli chodzi właśnie o różnego rodzaju umocowania prawne? Ponieważ ja pamiętam, że swego czasu było tak, że człowiek z kluczem na szyi szedł do szkoły, wracał z tej szkoły, uczył się, ponieważ za moment rodzice wrócą. Teraz kiedy patrzę, mówiąc tak kolokwialnie, tabuny rodziców stoją przed wejściem na teren szkoły, nawet nie na teren szkoły, tylko przed siatką i czekają na swoje dzieci.
Tak.
Czy czasem też te umocowania prawne?
Tu by trzeba było prawnika dokładnie spytać, natomiast według kodeksu rodzinnego, opiekuńczego i rodzinnego nie pamiętam dokładnie, czy to jest osiem czy dziewięć lat.
Mhm. Mhm.
Natomiast generalnie się przyjęło, że do tej trzeciej klasy, czyli pierwszy etap edukacyjny, dzieci są odbierane, chyba że rodzic wyraża zgodę. Natomiast też mamy różne sytuacje życiowe, bo często, coraz częściej się rozwodzimy i na przykład częściej zdarzają się sytuacje, że jeden rodzic wyraża zgodę, a drugi nie.
I co wtedy?
Często musi sąd ingerować. To nie są proste rzeczy.
To już na... Czyli to już nawet na tym poziomie sprawy są załatwiane poprzez urzędy sądowe?
Często tak.
A proszę mi powiedzieć, ponieważ akurat rozmawiamy dużo na temat właśnie praktyki, ponieważ akurat mnie interesuje to, żebyśmy mówili z punktu widzenia praktyka, a nie teoretyka. Z jakimi problemami najczęściej się zgłaszają dzieci z rodzicami? Bo właśnie tutaj chyba trudno jest rozdzielić tą więź, która czasem jest nadopiekuńcza, jeżeli chodzi o rodzic-dziecko, bo coraz częściej no właśnie słyszymy, no, że, że ja ci skarpetki uprasuję nawet, ja cię poinformuję przez Messengera, że śniadanie jest gotowe. I w tym momencie, tak jak już wcześniej tutaj wybrzmiało to, to my jako rodzice często stajemy się właśnie tym elementem, który powoduje kalekość naszych pociech na przyszłość.
Niestety tak. Często rodzice zgłaszają się z tym, że dzieci są lękowe, że nie radzą sobie z jakąś sytuacją i jak zbieram wywiad diagnostyczny, to no niestety, ale wychodzi na jaw, że to dziecko nie miało szansy się nauczyć. Do tej pory było wyręczane, a raptem, nie wiem, ma trzynaście lat i oczekujemy od niego, że on umie wypakować ze zmywarki, a dziecko w gabinecie mówi: okej, ale ja nigdy wcześniej tego nie robiłem, a raptem mi dali taki obowiązek.
Czyli w którym momencie, jeżeli chodzi o te dzieci, ponieważ wiadomo, że tutaj mówimy indywidualne podejście, to nie można zrobić w ten sposób, że w wieku ośmiu.
No nie damy pięciolatkowi okien do mycia, natomiast pięciolatek spokojnie może wypakować ze zmywarki to, co jest nisko, yy, i poukładać na blacie chociażby.
Mhm. Mhm.
Yy, może odwiesić ręcznik po, po kąpieli na wieszak. Takie drobne, codzienne czynności na bieżąco.
A teraz jeszcze dopytam o kwestie dotyczące nauki w szkołach, ponieważ pamiętam z czasów podstawówki, że był ten trójkąt nauczyciel, rodzic, dziecko. No i było tak, że, że po wywiadówce dziecko zastanawiało się, co tam rodzic się dowie od wychowawcy na przykład, czy tam od nauczyciela danego przedmiotu. Teraz natomiast czasem słyszy się, że to nauczyciele boją się po prostu tych spotkań bezpośrednich, bo w tym momencie rodzic może powiedzieć, albo pani się uwzięła na moje dziecko, i tak dalej, i tak dalej.
No, jestem z jednej i z drugiej strony, bo też pracuję w szkole.
Mhm.
I niestety często jest tak, że komunikacja rodzic-nauczyciel pozostawia bardzo wiele do życzenia. Jest słaba współpraca między rodzicami i nauczycielami. Często w dzisiejszych czasach rodzice oczekują, że to nauczyciele będą wychowywać ich dzieci, a nie taką rolą, nie taka rola nauczycieli. I jeżeli zdarzają się problemy, to często rodzic oczekuje rozwiązania, tylko że nauczyciel też ma związane ręce. Bo jeżeli na przykład wpisze uwagę, to za chwilę są pretensje, że wpisał uwagę. Więc troszkę kręcimy się w takim kołowrotku.
A czasem nie jest też w ten sposób, że wszystko chcemy zrzucić na pandemię i na tą izolację społeczną, bo w momencie, kiedy była nauka zdalna, często właśnie mówiono o tym, że, że brak kontaktu między rówieśnikami powoduje to, że one, te dzieciaki są coraz bardziej zamknięte w swoich enklawach, w swoich czterech ścianach. Teraz, kiedy już ten czas minął i można na to spojrzeć z punktu widzenia tego, co było wcześniej, to tylko i wyłącznie była ta kropla, która po prostu przelała czarę, że tak naprawdę to my wcześniej już zaczęliśmy powodować to, że, że to młode pokolenie było zamknięte właśnie w internecie, w sieci i tak naprawdę no, dla nich to tylko i wyłącznie było hura, ponieważ nie musiałem wstać i na ósmą do szkoły iść.
Pandemia obnażyła to, co było.
Czyli pandemia w tym momencie nie spowodowała tego, co jest.
Że na pewno nasiliła, natomiast nie spowodowała jako, jako główny czynnik, tak?
Mhm.
Ona po prostu obnażyła, nasiliła. Była wygodna dla wielu osób.
I nie ukrywajmy, też dzieciaki się w gabinecie jakby mówią o tym wprost, że wolały ten etap, bo było mniej wysiłku, nie trzeba było się ubierać, nie trzeba było wychodzić, nie trzeba było mówić do kolegi, nawiązywać relacji. Relacje wymagają naszej energii, uwagi, otwartości na drugiego człowieka. W internecie jest inaczej.
Spokojniej? Bardziej anonimowo? Czego?
Bezpieczniej dla tych dzieci i nie ma tyle emocji.
Aha, no, zga- no zgadza się. Mhm. A
Nie są w stanie odczytać mimiki, a literki pisane interpretujemy swoimi schematami.
mhm. Czyli jak to w tym momencie ująć? To, że po prostu brak tej komunikacji, że jednak ta komunikacja niewerbalna, czyli po prostu intonacja głosu, to jakie jest zachowanie, jak zachowują, zachowuje się całe ciało, jest to istotne w tym, żeby oprócz tego, że rodzic powoli odpępawia swoją pociechę, po drugie rozmawia bezpośrednio z nim, żeby po prostu powiedzieć, że, że ty łobuzie, to można z uśmiechem powiedzieć, ale można też to wyrazić w sposób zdecydowany, wtedy będzie to zupełnie mieć inne znaczenie.
A równie dobrze można zrobić to przemocowo. Tonem, ton głosu to jest osiemdziesiąt procent przekazu.
Mhm.
Jest bardzo istotne. I to samo zdanie powiedziane w różny sposób będzie miało zupełnie inne znaczenie. W, na czatach tego nie słychać.
No nie, bo tutaj tylko i wyłącznie zrobimy buźkę uśmiechniętą i wszystko jest okej, prawda?
Tak.
Natomiast tutaj akurat nigdy nie możemy wiedzieć do końca, kto co miał na myśli, jeżeli chodzi o interpretację danego zdania czy danego słowa. Drodzy rodzice, jeżeli mówimy na temat właśnie tego, że wasze pociechy nie są w jakiś sposób z wami zżyte, jeżeli mówimy o tym, że nie są przygotowane do tego, żeby wykonywać czynności, które w ich wieku już można wykonywać, to nie patrzcie na nich po prostu ze złością, tylko spójrzcie w lustro i sobie za to wszystkiego, wszystko pogratulujcie. Karolina Margraf, psycholog, była Państwa, także moim gościem w ostatnim programie w tym roku, w programie Gość Dnia Radia R S C. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.